Dobra. Odpalam John Deere'a, muszę wyjechać z garażu. Przywiozą dzisiaj nawozy. Tu już mam ustawione palety, sieczkarnia nawet będzie zastawiona, one i tak będą wysiane praktycznie od razu. A do sieczkarni zresztą jak coś to od drugiej strony będę mógł podjechać w kombajnie. No i trzeba będzie ją pomalować. W klatce, w warmiance, bo ja z warmianki zrobiłem taką klatkę na drewno. Ta klatka stała dosłownie półtora roku. Jak w czerwcu 23 ją wstawiłem tam pod płotem, podlewarowałem, postawiłem na jakieś pniaczki. I na oponach nie stało, ale te opony po prostu nie były zdjęte, te koła. Co się okazuje, jedno koło wystrzeliło. Opona gdzieś wystrzeliła, nie wiem jak mnie nie było w nocy. Po prostu rozerwana opona, rozerwana dętka. To stare opony, stare koła to od słońca po prostu gdzieś tam już sobie popękało. Od kolegi, bo on też ma warmiankę w całości jeszcze, to po prostu pożyczyłem koło. Tylko u mnie są szesnastki, u niego trzynastki. Ale to nic, to tam. Aby przeciągnąć ją, to wystarczy. A później sobie w późniejszym terminie skompletuję. Nie powinienem w sumie tak od razu gasić, ale później sobie przepalę i chyba nawet do lasu pojadę, bo będę musiał powyciągać te sosny gdzieś tam z głębi lasu, bo jeszcze mam 3 takie do przyciągnięcia i chcę odciągnąć tę klatkę, żeby bardziej móc tam podsunąć te. A później tę klatkę, warmiankę wykorzystam prosto do rębaka, podczepię i od razu po prostu będę tam wrzucał te gałęzie. No i od razu po prostu będzie złożone i znowu się postawi i to będzie tak schnąć. I w sumie na takiej klatce to lepiej to wyschnie z tymi igłami, bo tutaj nadmiar wrzuciłem tak sobie w wiatę, tam tego dużo nie ma, ale z tymi igłami może być trochę gorzej ze schnięciem, ale że tutaj dużo tego nie ma, to tam nic. I co, dobra, tura we Władimircu przezbroić muszę. A co tutaj? Ten kombajn ziemniaczany to jest zastawiony jeszcze, ale na razie w takim razie nie będę go wyciągać. To i tak sezonu ziemniaczanego chwilowo nie ma. Będzie cieplej, jak już się wysieje te nawozy. Przecież te nawozy to zaraz pójdą gdzieś tam za miesiąc, półtora, więc Więc wtedy go wyciągnę. Zresztą jak ja tu je postawię, tu, to tu nie będzie przeszkadzało, to będzie też można go wyciągnąć. Tak tylko w ramach ciekawostek tu pokażę, jak to wygląda. Tyle co widać, nie wiem. Latarką przyświecę. Mówię, tu jest ten mało używany, mało wydarte. Taśmy od nowości, nikt nic tu nie zmieniał. Kółka są całe. Wszystkie rolki. Tu nawet na taśmie za bardzo nie ma powycieranych tych paluszków, co to chwasty wyciągają. Tam trochę, gdzie wypadają, no to wiadomo. Tylna taśma, tu, no wszystko jest po prostu w całości. Jedno, co jakby ktoś się chciał czepić, to nie ma o tej rurki tutaj takiego na ramię. Kiedyś odpadła i nie wiem, gdzie jest. I co? Kiedyś, jak kombajn był nowy kupiony, to tutaj puściło na ramię i zostało wzmocnione. I tyle, że ktoś nakładkę to zrobił, to od nowości tak było. Jak to zostało zespawane, tak już to trzyma i nic się z tym nie dzieje. Kombajn cały czas stoi pod dachem. Jedynie jest tylko wyciągany na, no jak kopanie ziemniaków. No tu gdzieś jakiś jeden ziemniak. O. No, jeden ziemniak gdzieś był. I jak tylko jest kopanie ziemniaków, to jest wyciągany. Tam najwyżej postał kilka dni. Koniec sezonu. Z powrotem do garażu i tak stoi cały czas, więc w zasadzie jakbyś ktoś chciał, to można powiedzieć, że za 17 mógłbym go oddać po prostu. Dobra, Władimirec, Władimirec. Podstawiłem sobie dmuchawę pod warsztacik mój, ten drewniany to drewniany budynek, taki grajdołek, trochę tu taki magazyn na wszystko i nic, taki śmietnik, magazyn, ale takie miejsca są, powiem wam, najlepsze. Po prostu wtedy wszystko jest w jednym miejscu, ciasno, nie trzeba biegać, chodzić, tylko przydałoby się kiedyś to zrobić, żeby było miejsce jednocześnie do właśnie większych rzeczy, takich jak właśnie ta dmuchawa, czy podjechać ciągnikiem i żeby to było pod dachu. Kiedyś, ja pamiętam, miałem taką wizję w dawnych odcinkach, że mieć tutaj taki właśnie składzik na klucze, narzędzia i tak dalej. Tu miał stać taki budyneczek, żeby tam był garaż, żeby można było ciągnikiem wjechać, czy jakimś innym sprzętem, samochodem. Ale docelowo to jak już się zrobi tam posadzkę w tamtym budynku dawniej oborą, to cały ten o stąd dobytek przejedzie, trzeba będzie przenieść tam i tam będzie po prostu takie miejsce na warsztat. I to też trzeba będzie, żeby to nie było koło domu, bo tu koło domu teraz tak wszystko się robi i to też nie ma takiego estetyki tutaj.
A ten budynek to nie wiem, czy zrobić altankę, jakieś sobie grille, takie rzeczy bardziej nowocześniejsze. Ale to w ogóle to są takie odległe plany, że to nawet nie ma co myśleć, że to w tym roku. Nie, to ani za rok może nie wyjdzie. To takie tylko tam luźne takie przemyślenia. Dobra, biorę się za to, co mam się w tym momencie brać. Psiuknę jeszcze raz tym odrdzewiaczem Penetrus. Penetrus zrobił rebranding i normalnie mają inne teraz jakieś opakowanie. Kiedyś był taki ciemny, teraz taki pomarańczowy. Ale środek niby jest ten sam. Plan jest taki, żeby ten kosz na siano w ogóle odkręcić. Czyli to będzie z tych śrub tu. A dmuchawę zostawić razem z tą ramą, a odkręcić o na tych połączeniach. Od spodu tam też są śruby. Podstawiłem na tych takich pniaczkach okrągłych, żeby było łatwiej ręką tam odkręcać. Zastanawiałem się, czy tu zostawić, w sensie tu odkręcać, czy tu, ale trzeba będzie tu na tym większym otworze, bo żeby później przedmuch był przez jakąś nagrzewnicę lepszy. Więc tu tego nie to zostaje, a ramka zostanie z tego względu, że kiedyś na tej ramce, bo ona jest tak równolegle zrobiona akurat do dmuchawy, czy prostopadle, no wiecie, o co chodzi, że ma odpowiednie tu już w miarę jakieś tam kąty. Będzie można tu zamocować jakiś silnik, koło pasowe zamontować normalnie na paski klinowe, na 3, 4, no zobaczymy, jak to tam się wybierze. Chyba myślę, że zrobi się ze 4, żeby to lepiej tam ciągnęło. Chociaż 3 też mogłyby wystarczyć. Zobaczę, jak tam to, co się dostanie. I tak, nie wiem, jakie ma obroty tamten silnik, 7,5 kW. To tam możecie przypuszczać, ile on może mieć obrotów. Natomiast tu na dmuchawie jest napisane, że obroty 1350 mają być. To do tego, żeby siano to podrzucało. Natomiast do suszarni, która by miała mieć tam, nie wiem, 14-15 metrów kwadratowych, czy aż takie będą potrzebne obroty? Nie wiem, bo właśnie tamten silnik mógłby być 7,5 kW. Obroty mogą być mniejsze, bo to nie chodzi o to, żeby tu siano podawało, tylko żeby tam odpowiedni przepływ powietrza był, więc można zmniejszyć obroty i będzie potrzebna mniejsza moc silnika wtedy. Tu dać wtedy większe koło pasowe, na silniku mniejsze. I może by było, bo to nie potrzeba jakoś nie wiadomo jak dużo, a dmuchawa jest konkretna.
<clears throat> Więc kto wie, kto wie, może ta suszarnia jeszcze wyjdzie w tym roku. Zobaczymy. To reszta blachy to gdzieś tam się wrzuci. Blacha ta na pewno się gdzieś do czegoś przyda. Nawet przy budowie tej suszarni gdzieś tam jakieś tunele porobić, te powietrzne. Mam już taką koncepcję sobie upatrzoną i nawet nie będzie to jakoś tam w miarę dużo kosztowało. Tak jak ktoś napisał, nie potrzeba tu zaraz jakoś inwestować w suszarnię na gotowo, że nie wiem, 50 tysięcy, bo można sobie to prowizorycznie zrobić. I tak zamierzam tu na początku się w to pobawić. Tym bardziej, że nie mam tego dużo, więc nie chcę też inwestować dużo. A będzie ciekawe doświadczenie tak popróbować sobie z taką budową. Może będzie za duże obroty, za małe, to także coś się będzie działo. Tam w ogóle Władimirec, mówię, czeka już przystosowany do tego, żeby odebrać nawozy, które przyjadą. A tu jest to koło z warmianki, które wystrzeliło. Po czym wnioskuję, że wystrzeliło? No bo jest taka dziura. I taka ładna też dziura. Normalnie jakby ktoś gwiazdkę wyciął w dętce. No to nie to, że powietrze zeszło, tylko musiało strzelić. Wiadomo, wiecznie nie będzie. Jak wszyscy. I wszystko na tej planecie. Dobra. To, co miałem odkręcić, to odkręciłem. Ładnie się rozjeżdża. Jakie uszczeleczki gumowe. O właśnie, jeszcze jedno odpadło. I jeszcze jedno. Ale brud był. O, i elegancko. Chyba nie będę tego wysypywał tutaj koło domu.
Pięknie. Akurat dziura tutaj i przedłużkę dać jakąś. Powietrze będzie ciepłe, tędy leciało, nagrzewnica, coś się pomyśli. O, elegancko. I takie coś zostawię. Tamto do recyklingu. To już można będzie ręcznie pociągnąć, tym bardziej, że tu ma kółeczka. Tylko żadnych smarowniczek nie ma. Zaraz nasmarujemy to. Chociaż trochę tym penetrusem. To wygląda jak reklama Penetrusa, ale jakby było, to by było zaznaczone, a nie jest. <laughs> Oj, oj, oj. O, od razu lżej idzie. Zobaczcie, polski rolnik kupił polskie nawozy. No ewenement. Mimo tego, że drożej o 100 zł jak importowane ze wschodniej granicy. Biorę John Deere'a, nie będę się Władimircem bawił. Nie będę lewarował, tylko po prostu ściągnę z tych pniaków i ruszę to po półtora rocznym przystoju.
Co to wyszło? Jednak Władimirec. Zaczep do John Deere'a nie jest przystosowany. Aha. Dobra, to można zdjąć. Dobra. To też. Też. I to.
A, zerwało. Tu się zaraz będzie wysypywać. Dobra. Dobra, na razie sobie chwilowo tak postoi. Dobra. Siłownik, ten środkowy, nie jest w stanie utrzymać takiego ciężaru i puszcza. I po prostu ześlizguje się ta sosna.
Dobra, myślę, że wystarczy. <clears throat> Kot przeżył, nic się nie stało. Dobra, i teraz można jechać, resztę przyciągać. A, dmuchawa do siana jeszcze. Zapomniałem o niej. Gdzieś tutaj, znaczy to blachę tylko to tutaj wrzucę.
Kurczę, ale ten tur jest teraz przydatny. Jakbym miał w John Deere, to bym to samo powiedział, ale tak bez tura teraz tutaj, to ja nie wiem, to bym się... To co teraz robię, to ja bym tu nic nie zrobił, albo bym się bardzo męczył. Dobra, niech leci tam. Na czym to stoi? Na tym palu, tak? Nie chociaż równo to stoi, żeby jakoś to wyglądało z daleka. No, na razie będzie. No może drewka jeszcze podłożę, żeby blacha bezpośrednio na ziemi nie leżała. To może tak od spodu nie zardzewieje. Dobra, to tyle z podwórkowych manewrów. Trzeba przyciągnąć teraz te sosny.